Dzień dobry, dzień dobry, cześć. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym moim podcaście. Dzisiaj będzie wyjątkowy podcast, moi drodzy, ponieważ e, mam gościa i zaraz o tym opowiem. I e, ten podcast będzie nagrywany mm, z osobą, która e, chce być anonimowa. E, I tak jak kiedyś e, wyprowadziłam, nie wyprowadziłam, tylko mm, jest taki jeden mój e-book na temat finansów i tam jest zamieszczony osoba, która też chciała być anonimowa. Także pan M dzisiaj będzie tutaj ze mną. Jest to osoba, która ma szeroką wiedzę w różnych tematach i mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Takie podcasty będą prowadzone raz w tygodniu we wtorek albo co drugi wtorek, jeszcze zobaczymy. I dzisiaj będą porusza, dzisiaj będzie poruszany jeden z, z tematów odnośnie tego w ogóle, co się dzieje, dlaczego ludzie reagują w taki, a nie inny sposób. Nie będziemy się tak mocno wgłębiać w temat, ale słuchajcie, będą bardzo fajne tematy, ponieważ porozmawiamy w kolejnych tematach na temat gospodarki, na temat ekonomii, kryptowalut, blockchainu, finansów, zdrowia i innych rzeczy. I myślę, że to będzie dla Was bardzo, bardzo wartościowe, innowacyjnych w ogóle takich rzeczy, ponieważ ja też zgłębiam te tematy i bardzo mi się podobają na temat pięć G. Jeżeli to kogoś też inter- będzie interesowało, to jest w ogóle fantastyczny temat. Dlatego myślę, że warto będzie słuchać tego i warto, żeby otwierać swoje umysły. Ja nazywam się Anna Antoniak, witajcie w moim podcaście. Moje podcasty ukazują się w każdy czwartek teraz, ale będą się też ukazywały właśnie co tydzień w czwart- co tydzień we wtorek albo co drugi tydzień, jeszcze zobaczymy. Podcasty możecie słuchać na Spotify, Google Podcast, Anchor, możecie słuchać też na YouTubie, na, na kanale Ludzie Sukcesu, na moim blogu anna antoniak kropka p l, jak również na fanpage'u Ludzie Sukcesu. Dobrze, moi drodzy, zaczynamy. Nie będziemy tutaj owijać bawełnę, bo czas leci, a czas jest dzisiaj bardzo, bardzo cenny. Witaj, panie M.
Dzień dobry, Anno A.
Ja mam takie pytanie do ciebie, ponieważ znamy się już jakiś czas. Wiem, że masz pewne swoje przemyślenia i, i szeroką wiedzę w różnych tematach. Chciałabym się ciebie zapytać, jak uważasz, jak, jak działa tłum w takich, w takich sytuacjach właśnie specyficznych, no bo jest to w ogóle pierwsza taka sytuacja, w ogóle pierwsza w moim życiu, myślę, że w twoim też, ale jak ty w ogóle zareagowałeś i jak z twojej perspektywy, jak widzisz, jak reagują ludzie?
To może ja na początku powiem, że ta, że ta rozmowa jest wynikiem naszych wspólnych, przekrojowych tematów, które poruszyliśmy w ostatnim czasie. I prawda jest taka, że rodzi się pewien rodzaj buntu na to, co nas otacza, szczególnie w fałszywych informacjach, które są nam dostarczane. Dlatego też ym, po raz pierwszy rozpoczniemy takim ym, krótkim wademekum tematycznym. A to, co dzisiaj najbardziej nas irytuje, to, to może temat związany z pandemią i tym, tym rozpoczniemy nasze rozmówki, luźne rozmówki. W związku z tym ym, należy poruszyć najważniejszą kwestię, że ym, w, to, co mnie się ostatnio przydarzyło, co ma związek ogromny z aktualną atmosferą, to utrata, ym, utrata tego, nad czym pracowałem przez bardzo długi czas. Jest to związane z biznesem własnym. Natomiast głównie chodzi o to, że popadliśmy w atmosferę, w której się nikt nie spodziewał, to już wiemy, ale chcemy głównie zrodzić takie zbuntowane myślenie przeciwko temu, co nam jest serwowane, otworzyć ludziom umysły, poszerzyć horyzonty na podejmowanie decyzji w przyszłości, ponieważ stanęliśmy w bardzo trudnym czasie, wręcz apokaliptycznym, można śmiało użyć tego słowa. Dlatego też opowiemy dzisiaj nieco o podejściu wobec samego siebie, jak przetrwać ten czas, w którym jesteśmy teraz zmuszeni egzystować.
Jak przetrwać ten czas? E, wiesz co, bo ja nagrałam ostatnio taki film, a w ogóle nie wiem, czy, czy oglądaliście ten film e, i wstawiłam go, ponieważ ja właśnie miałam taki jeden dzień takiego bardzo mocnego buntu i musiałam to z siebie wyrzucić na moim, e, na moim fanpage'u i powiedziałam właśnie, że zabierają nam wolność, zabierają mi wolność, wo, wolność wyboru, wolność tego, jak chcę żyć, co chcę robić ze swoim ciałem, bo są tutaj mowy o różnych, wiesz, szczepionkach, o tym, że, no, że różne rzeczy się dzieją, biznesowych też, jak tak powiedziałeś. I wiele ludzi było bardzo zaskoczona tym, czyli duża część w ogóle była za i w ogóle jestem sama w szoku, że, że było tyle osób. No jest to mój, mój fanpage, także mogłam sobie tam wrzucić, co chciałam i ja wrzuciłam to, co chciałam, ale było też dużo ludzi, którzy kompletnie się ze mną nie zgadza, nie zgadzały i ja to szanuję oczywiście. I no i, i powiedz mi, jakie ty masz zdanie w tym temacie?
Miałem okazję usłyszeć twój wywiad i zobaczyć, jaka jest reakcja społeczna w tym temacie. Co można powiedzieć, słuchajcie.
To, do czego nas teraz przymuszają, to jest oczywiście wynik tylko i wyłącznie jakiejś zapisanej ustawy, natomiast jest to globalnie podjęta decyzja choćby koronawirusa, która już egzystuje co najmniej pięć lat wcześniej. Zatem gdybyśmy się wgłębili we wszelkie informacje sprzed kilku lat aż do początku tego roku, to możemy łatwo się doszukać i to dotyczy osób, które będą przynajmniej miały chęć doszukać się tych prawdziwych informacji, jak to wszystko było planowane już wcześniej. Reakcje rynku, reakcje społeczne i, i sama technologia i rozwój um, tej sytuacji to jest czas, w którym w pierwszej kolejności, nie wiem czy mogę śmiało użyć tego wyrażenia, zaczęto zbierać nasze dane. To jest, to jest po pierwsze. Nasze dane służą w większości temu, aby doprowadzić do stanu pełnej inwigilacji naszego społeczeństwa, w ogóle ludzi.
Przepraszam, przepraszam, przerwę Ci. Chodzi Ci o takie dane, które są na przykład zbierane w internecie, żeby zaakceptuj pliki, tak? Czy coś takiego? Czy w jaki sposób to jest robione?
No według mnie wszelkie maści dane. No, pierwszą, pierwszą w, um, znaczy pierwszym krokiem, który był dokonywany w, w ramach takiej polityki prywatności, to była współpraca banków i wielkiego biznesu korporacyjnego, który doprowadził do takiego stanu, gdzie sama pandemia, no myślę, że, że będziecie sami mieli okazję to obserwować, wymusza aktualne sytuacje związane ze zmianami regulaminów wszelkiej maści. Dotyczy to wielu instytucji, szczególnie bankowych. Nie wiem, czy widzicie, że w ostatnim czasie mamy wysyp przerw technicznych, braku dostępu do, do gotówki w jakiejś mierze, ale ogranicza nam się to na rzecz choćby tego, aby dopuścić naszą wolność w tym zakresie w momencie, kiedy usłyszeliśmy od ministra zdrowia, kiedy zaszczepimy się przeciwko koronawirusa, zostanie nam uruchomiona jakaś forma naszej wolności, w cudzysłowie, w tym zakresie. Więc to jest taki jeden z pierwszych przykładów. Zmierzam tutaj do tego, że um, koronawirus pokazał, jak w łatwy sposób, jak szybki sposób zglobalizowane rynki są w stanie doprowadzić do totalnej blokady gospodarczej. To jest taki pierwszy, mm, pierwsze mocne uderzenie, mm, które no stało się, do, znaczy by do tej pory było niewyobrażane dla każdego z nas, że, że można świat zatrzymać. Więc to powinno już dawać do myślenia, skąd to się wzięło. Przygotowanie do, do takiej sytuacji nie mogło trwać w ostatnim miesiącu lub w tym roku, tylko to był globalny plan już od wielu lat z pewnością Zapanowane.
Ale powiedz mi, panie M, ale ludzie w to nie wierzą. W ogóle wiesz, no myślą, że to wiesz, zaraz wszystko wróci do normy, że będzie wszystko fajnie, super, że koronawirus rzeczywiście jest. No i jest on, oczywiście, że jest i ja nie mówię, że nie. Aczkolwiek nawet w mojej wypowiedzi, kiedy ja mówiłam o tym, że on jest, ale przecież czy znacie kogoś, kto, nie wiem, zachorował albo umarł, no to ludzie się pultali, żebym pojechała do Włoch i tak dalej, i tak dalej. O tych wszystkich rzeczach to też mówili, że to są spiski. Także być może ty, co teraz to mówisz, to też jest spisek. I zobacz, niektórzy nie chcą nawet zgłębić tematu. I wiecie co? I ja tak myślę, że ja was dzisiaj nawet chcę wkurzyć, tak wkurzyć, żebyście się wkurzyli, żebyście mm, doświadczyli tego, żebyście zaczęli szukać, ponieważ warto y, mieć y, taki otwarty umysł na to, co się dzieje i żebyście sprawdzili, czy rzeczywiście to, o czym mówimy, albo rzeczywiście to, co jest dodawane na fanpage'u i tak dalej, czy rzeczywiście jest to prawdą, bo, e, bo może za chwilę obudzimy się, albo ktoś się z was obudzi z ręką w nocniku i powie, że no, życie mu się skończyło. Jakie ty masz zdanie?
Patrząc na te zmiany, które w tym czasie są wprowadzone i mamy taki główny widoczny nacisk polityczny na nasze życie prywatne, czyli na, na naszą sferę wolnościową właśnie, to zauważcie, że zmienia się bardzo dynamicznie podejście do głównie biznesu, czyli cała ekonomia jest, jest takim głównym, nazwijmy to zjawiskiem, które, które stało się w, w tak całkowitej blokadzie, stało się to właśnie w tym okresie. Więc jeżeli sam fakt koronawirusa miałby być aspektem zdrowotnym, to zauważcie, jak wychodzicie sobie sami z domu, z domów własnych, co dzieje się na zewnątrz. To znaczy, jak polityka na ten moment wpływa na jakieś chore, chore decyzje psychodeliczne związane z tym, jak mamy funkcjonować. Innymi słowy, jeżeli wirus panuje, choćby nawet taka prosta definicja, to wirus jest wszędzie. Każdy wirus jest w powietrzu. Nie można, to znaczy mówiąc to wszystko, chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby dać wam do zrozumienia, że pewne zjawiska wymuszają y, jakieś y, decyzje, na których ktoś chce zbić wielki interes. Więc gdybyśmy mieli poruszyć tylko kwestię samego zdrowia, to można przyjąć z wielu artykułów, które są dostępne, że wirus korony, jej składników, to jest kwestia wyleczenia konkretną witaminą, zazwyczaj się mówi o witaminie C, plus być może woda utleniona. <laughs>
I mówi to, i mówi to jeden z lekarzy, bo słuchałam tego wywiadu, tak.
Tak, także, także naturalne, naturalne składniki mogą nas zabezpieczyć przed samym wirusem, tylko tego się ludziom nie opowiada. Zmierzam do tego, że ten czas pandemiczny to jest zjawisko we wszelkich informacjach dążące do tego, żeby ustawić biznes. W pandemii zostały poruszone Na, na co dzień zostają poruszane sfery głównie banków, głównie wielkich interesów w kontekście tego, że mamy jakąś umieralność z powodu koronawirusa na świecie, która jak, jak sami możecie się domyśleć jest, jest znikoma w stosunku do innych chorób, które, które przez wiele lat sieją żniwo również śmiertelne, jakoś nigdy no, nie mieliśmy do czynienia z tak całkowitą blokadą naszego życia.
Całego świata w ogóle.
Więc dzisiaj ta rozmowa może będzie chaotyczna, bo tak naprawdę należałoby poruszyć temat od religii po wielki biznes, od polityki po zachowania społeczne i powiązać to w jednej wielkiej koncepcji, właśnie takiej dążącej do zjawisk apokaliptycznych. I dlatego też sam efekt pandemii dosłownie widoczny jest tylko i wyłącznie pod kątem pewnych zamierzeń, które, jeśli ktoś posiada wiarygodne informacje, zmierzają do pełnej inwigilacji. To jest taka główna konkluzja. Inwigilacji naszego społeczeństwa pod każdym kątem.
Czyli, no właśnie, możesz powiedzieć, bo nie wiem, czy wszyscy wiedzą, co to jest inwigilacja.
Aha. Inwigilacja. <laughs> Proces kontroli naszego życia.
Mhm.
Prawda jest taka, że żeby nie popaść w jakieś paranoiczne zdania, to głównie chodzi o to, że za rok, za rok dosłownie został wyznaczony czas totalnego zaszczepienia ludzkości. Wyobrażacie sobie ludzkości. Oczywiście też jest tutaj temat chipowania, wchodzi w rachubę, więc gdybyśmy to mieli powiązać i będziemy starać się to w następnych nagraniach rozwarstwiać, gdybyśmy to mieli wszystko powiązać ze sobą, to wyobraźcie sobie tematy związane ze sferą pięć G, tematy powiązane z bankowością, z chipowaniem ludzi, z zaszczepianiem ludzi przeciwko temu, co się dzieje, doprowadzą do sytuacji, gdzie wyznaczony został marzec dwa tysiące dwudziesty pierwszy do zaszczepienia ludzkości. Ta szczepionka, o której się sporo pisze, powiązana jest z zamierzeniami wielkich oligarchów tego świata. Można śmiało się powołać na artykuły związane z konferencją Billa Gatesa. Nie jest to z pewnością teoria spiskowa, tylko to był fakt, który odbył się już w listopadzie ubiegłego roku.
Tak, i ja tylko dodam, że właśnie w tym filmie, który nagrałam, jest tam link do tego, żebyście sobie sprawdzili, jak jeżeli chcecie.
Czyli jeżeli wielkie mocarstwa tego świata zamierzyły pewien plan globalizacji rynków, doprowadzenia do pełnej kontroli biznesu, do doprowadzenia do sytuacji, w której będziemy mieli tak nałożone restrykcje, prowadzenia działalności, czy pracy, czy wynagrodzenia, czy sposobu żywienia, to należało opracowywać przez wiele lat jakiś sposób technologiczny na to. To była tylko jedyna możliwość, w której strach, który jest teraz zasiany wśród nas, ma doprowadzić do tego, żeby pewne zamierzenia wielkich korporacji doprowadziły do takiego stanu, jaki mamy okazję teraz obserwować, czyli wyłączenia życia społecznego na rzecz wprowadzenia mm, jakiejś wielkiej zmiany, oczywiście bezlitosnej, ponieważ jak widzicie, nikt, nikt dzisiaj się nie skupia na tym, czy w domach dzieją się straszliwe rzeczy, czy biznes komuś upada.
Nikogo to nie obchodzi.
Nikogo to nie obchodzi, dosłownie. Realizowane są w sposób bardzo dynamiczny zamierzenia korporacyjne. I gdybyśmy mieli powoływać się non-stop na jakieś, na jakieś zmiany i wpisy, co będziemy starać się czynić w następnych nagraniach, to łatwo możemy dojść do wniosków, że e, choćby mm, grzebanie w konstytucjach, e, ciągle zmieniające się ustawy, ciągle zmieniające się regulaminy czemuś służą globalnie.
Po nocach jeszcze, po nocach.
<laughs> Po nocach również. To są wszystko drobne zjawiska, tak jakby nawet porównać to do pewnych wskaźników na giełdach, jeśli ktoś się tym tematem interesuje, gdzie pewne zależności, jeżeli zachodzą, to one wpływają na określone procesy. I tutaj nie ma tego odwołania. Mamy dzisiaj ogromny, ogromną zmianę na rynku ropy, historycznie naj, najniższa cena. Dlaczego? Mamy ogromną zmianę dynamicznego wzrostu złota. Dlaczego? Więc jeżeli historycznie byśmy porównywali takie zjawiska, to zawsze to służy tego typu anomalia i rozchwiania w tak krótkoterminowej dynamice służą jakimś wielkim globalnym zmianom. Do tej pory moglibyśmy nawet <laughs> powołać się śmiało na, na zmiany na tle wojennym. Natomiast dzisiaj należy to, wydaje się, należy to ubrać słowo pewnego rodzaju rewolucji, choć w otoczeniu społecznym mamy do czynienia ze zjawiskiem śmierci, o której mówi się w sposób taki statystyczny, bezlitosny, bezemocjonalny, jakby ktoś po prostu sobie zaplanował wyłączenie pewnych grup społecznych na rzecz stworzenia jakiejś cyberprzestrzeni społecznej, która ma być zarządzana przez choćby świeżo pojawiający się temat blockchaina, który ma służyć jako główną bazę, posłużyć jako główną bazę um, dla utworzenia globalnej współpracy w niemal w każdej dziedzinie naszego życia, począwszy od medycyny, rynku finansowego i tym podobne.
Okej, dobra, to poruszymy te tematy w kolejnym podcaście. Ja chciałabym tylko ci zapytać się ciebie, e, bo mamy pandemię strachu również i, i powiedz mi właśnie, dlaczego tak trudno Właśnie w tym czasie ludziom jest otworzyć umysły. Bo, nie, bo, bo nie, mi też nie chodziło o tym, wiesz, w tym filmie, żeby kogoś nastraszyć, bo niektórzy mówią, że ja właśnie teraz straszę, <laughs> chociaż nastraszyli nas już tak bardzo. Ja nie mam w sobie strachu, tylko miałam właśnie bunt tego, ale mm, nastraszyli nas, ale co innego jest y, mm, ignorować jakieś wiadomości, a co innego przyjąć je po prostu y, i zacząć doszukiwać się, czy rzeczywiście tak jest, czy rzeczywiście tak nie jest.
Najważniejsze jest to, abyśmy potrafili sami, według mnie oczywiście najważniejsze jest to, abyśmy potrafili sami skupić się na obserwacji tego, co doświadczamy w ramach tego, co nam mówią. Innymi słowy, jeden z pierwszych przykładów, nos- noszenie maski. Czy potraficie sobie wyobrazić, że y, jeśli jest mowa o tym, przy pierwszej fazie leczenia koronawirusa pacjenci podłączani są do, do aparatów tlenowych, no to gdy sobie zestawimy informację, że y, mamy przymusowy nakaz noszenia maseczek, które tak naprawdę y, są siedliskiem bakterii w przeciągu kilku nawet już minut wydychania powietrza, no to jak możemy logicznie myśleć o tym, że maska ma nas uchronić przed bakteriami wirusowymi, jeśli sama maska powoduje zwiększenie ilości bakterii, które ponownie wdychamy. To jest taki, wiecie, pewien sposób myślenia na razie, bo y, też nie chodzi o to, żebyśmy dzisiaj się y, skupili na y, jakimś szczegółowym definiowaniu każdego drobnego zdarzenia, tylko chodzi o otwarcie umysłu, otwarcie y, samego siebie na to, żeby obserwować codziennie każde, nawet te najmniejsze zjawiska. Więc w przypadku maski, tak jak powiedziałem, w przypadku zamykania terenów e, zielonych tak naprawdę, gdzie, gdzie sami możemy się domyśleć, że tylko natura nas uchroni przed jakimkolwiek zjawiskiem, e, no, w, w tym czasie możemy powiedzieć wirusowym, to odcina się nam wiadomości wszelkie od tego, abyśmy w ogóle z natury nie korzystali, tylko przyjmowali jakiekolwiek szczepienia, które wiadomo są wytworem korporacyjnym. O tym
Chemi- chemicznym i trującym.
chemicznym i trującym, tak. Wszelkie informacje, które do nas docierają, na przykład o środkach dezynfekujących, gdzie, gdzie sami możemy się domyśleć, że naj, najsilniejszą dezynfekcją w naszym otoczeniu tak naprawdę jest rodzaj alkoholu w postaci spirytusu choćby. Więc, więc biznes, który się na tym wielki pojawił odnośnie środków dezynfekujących, jest również złożony tylko i wyłącznie z większości składników chemicznych. A chodzi tak naprawdę tylko o pieniądze. Widzimy pewne duże sieci, które zaczynają teraz prowadzić wielki handel sprzedażowy w połączeniu z politykami, z osobistościami zaangażowanymi właśnie w ten świat polityczny, szczególnie Kościół, tak, i, i jego jeden przedstawiciel guru.
Kościoła.
E, Więc tak naprawdę na tej sferze głównie możemy zaobserwować zjawiska potężnego biznesu i nikomu tutaj nie chodzi tak naprawdę o nasze zdrowie.
Ale ludzie w to nie wierzą. Myślą, że wiesz, ja, ja słyszałam takie opinie, że rząd powiedział, państwo powiedziało, to tak ma być i mamy siedzieć w domach, mamy być ten i wszystko potem wróci do normy.
To wynika, jak zresztą od wielu lat, obserwując zjawiska w różnych krajach, głównie z tego, że mieliśmy do tej pory tak powszechne zaufanie do mediów. Ludzie są omamieni mediami, natomiast jest to socjotechnika wykorzystywana od wielu lat, głównie dla władzy, ale to też trzeba dojść do tych informacji. Dlaczego wiele programów jest upolitycznionych, dlaczego tak naprawdę główne nurty telewizyjne są opłacane ze strony rządów, więc możemy się łatwo domyślić, że jeżeli jesteśmy na etacie u swojego pracodawcy, no to zazwyczaj trzeba dostosować się do reguł, które pracodawca wyznacza. Tak też jest z mediami. No ale to jest taki temat filozoficzny. W każdym razie głównie chodzi o to, aby obserwować zjawiska w najprostszy sposób, tak, tak po prostu wynikające z jego genezy. Innymi słowy, jeżeli mówi się nam o wirusie, to wirus powszechnie panuje w powietrzu. Więc jeżeli zamyka się częściowe obiekty, a dopuszcza się jakąś inną część obiektów, no to gdzie jest tutaj mowa o wirusie? Jeżeli jest wirus, jeżeli wrócimy sobie historycznie do, do tego, jak w tych czasach, kiedy, kiedy panowały rozmaite inne wirusy, Ebola, SARS, wirus SARS, świńska grypa i moglibyśmy tutaj zacząć wstecz do, do stu lat, to wirus jest to zjawisko, w którym dookoła obserwujemy faktyczny stan zachorowań i umieralności. Jeśli już mowa tutaj jest o, o tak silnym wirusie, bo przecież serwują nam informację, że codziennie ktoś umiera. Jeżeli wyjdziemy poza nasz dom, poza nasz obiekt, to czy możemy stwierdzić, że faktycznie masowo dzieją się zjawiska pandemiczno-umieralne? No myślę, że nie. Jeżeli się mówi o odstępach, wyobraźcie sobie, do, do tego, jak mamy się poruszać, no to wystarczy sobie zobaczyć um, filmiki, głównie we Włoszech sporo tych filmików było dostępnych, gdzie w blokowiskach balkon od balkonu oddalony raptem o metr, może maksymalnie dwa, to, to jest miejsce, w którym odbywa się kwarantanna. Więc, więc jeżeli nawet przedstawiano sam ludziom informację, że niebawem mamy mieć odległość między sobą do ośmiu metrów, no to gdzie tutaj jest logika? Czyli wniosek z tego jest taki, że ktoś próbuje sterować, sterować informacje.
Robią nas w konia po prostu.
No tak, no robią nas w konia, śmiało tak można powiedzieć. No łatwo jest y, zamknąć owce w zagrodzie i realizować swój plan korporacyjno-rządowy. Wówczas ludzie y, Przerażeni ludzie, gdzie teraz możemy śmiało powiedzieć, że od, no tak troszkę wybiegnę abstrakcyjnie, ale od momentu upadku World Trade Center tak naprawdę świat wprowadził politykę terroru. Jeśli, jeśli przeanalizujemy sobie ostatnie dziesięciolecie, to nie mamy czasu, w którym um, ta forma prowadzenia polityki nie jest rozwojowa. Za granicą można było obserwować raptem i w zeszłym roku, zresztą był początek w Europie około dwóch, trzech lat wstecz, związany z islamizacją Europy. Ta sama bardzo podobna sytuacja, która teraz jest związana z koroną, czyli im bardziej się przedstawia logiczne in, i informacje oczywiście dotyczące tego, dlaczego pewne zjawisko nie może mieć miejsca, tym bardziej ludzie przestają w to wierzyć. Innymi słowy, dlatego, że nie obserwują tego, co się wokół nich dzieje, nie testują na sobie pewnych zjawisk, nie szukają informacji, a łatwo jest oczywiście powiedzieć dzisiaj, co też często ma miejsce, że większość informacji internetowych to jest tylko fake. No i w zasadzie takie pojawiają się często komentarze w, czy w internecie, czy w postach, czy w portalach społecznościowych, że niezależnie od tego, co chcemy przekazać ludziom, to za każdym razem główna odpowiedź to jest fake. Czyli innymi słowy, gdybyśmy mieli dzisiaj znaleźć dotarcie do, do jakiejś informacji jak, jako główny nurt, to tak naprawdę zawsze pojawia się konflikt. Jeśli internet kłamie w stu procentach, jeśli telewizja kłamie w stu procentach, jeżeli osoba obok was też was okłamuje w świetle mniemania, właśnie myślenia takiego w takim kierunku, no to gdzie możemy znaleźć prawdę? To naprawdę, tak naprawdę jej chyba nigdzie nie ma, więc należy, należy przetestować wszystko na sobie i starać się w końcu samemu myśleć, aby doprowadzić do jakiegoś globalnego buntu, ponieważ ludzie zgodzili się na takie zjawisko, które dzisiaj obserwujemy, w sposób tak posłuszny, że to jest aż niewyobrażalne, że mogło do takiego zjawiska dojść. I to jest taki główny punkt wyjścia tej, tej ideologii myślenia, ale myślę, że będziemy mniej chaotycznie o tym sobie rozmawiać w każdym kolejnym nagraniu.
Tak, zgadza się. Bardzo Ci dziękuję, panie M. I w kolejnym nagraniu porozmawiamy konkretnie na jeden dany temat, tak żeby go bardzo dobrze rozwinąć. Dzisiaj był to początek, także ja Ci serdecznie dziękuję. Dziękuję Wam, że żeście wysłuchali. Polecam Wam również, żebyście przesłuchali podcast Bieda Umysłowa, ponieważ tam właśnie jest wiele na temat tego, dlaczego ludzie nie chcą myśleć i czym w ogóle jest bieda umysłowa i jacy ludzie to mają i jak to funkcjonuje.
Jeżeli nie czytaliście jeszcze mojej książki motywującej, inspirującej, polecam Wam, żebyście przeczytali Ludzie Sukcesu, dogon swoje marzenia. Na ten czas będzie to bardzo dobra książka inspirująca. Jest jeszcze druga. No niestety jeszcze ona nie wyszła z uwagi na to, co się dzieje, po prostu nie ma, nie mam takiej możliwości, nie ma jej możliwości wydania, ale mam nadzieję, że jeszcze chwila i po prostu każdy, kto zamówił, ją otrzyma. Myślę, że cieszycie się również, znaczy nie wiem, czy się cieszycie, ale chciałam Was trochę dzisiaj wkurzyć, żebyście zobaczyli inne, inne postrzeganie pewnych rzeczy, żebyście otworzyli swoje umysły, oczy, wyjęli zatyczki z uszu i żebyście zaczęli sprawdzać, czy rzeczywiście tak jest, czy nie jest, bo to jest bardzo ważne, żebyśmy, no jesteście tutaj na, na Ludziach Sukcesu, żebyście otwierali swoje umysły, otwierali swoje, swoje, swój sposób myślenia na coś innego, bo być może to nie jest prawda, być może się ja mylę, być może pan M się myli, ale sprawdź to, nie bądź obojętny, nie bądź ignorantem, nie uważaj, że tak nie jest, że tak się nie może stać, bo co będzie, jeżeli na przykład za miesiąc nie będziesz już miał za co żyć. Także warto, żebyśmy się nad tym skupili. Warto, żebyśmy o tym mówili i mam nadzieję, że Wam się ten podcast podobał. Jeżeli tak, dajcie znać też w komentarzach, napiszcie, o czym byście chcieli porozmawiać. Będę zadawała takie pytania i będę tutaj prosiła, żeby, żebyśmy na ten temat rozmawiali. Ściskam Was serdecznie, pozdrawiam, do usłyszenia, do zobaczenia, hej!